Cześć kolego. Gratuluję, że masz taką fajną babę. Proszę Państwa, a teraz wrócił nasz wspaniały animator sportu. Jeszcze raz powtórzę. Pan Karol Chmielewski, wieloletni organizator rozgrywek Warmińsko-Mazurskiego Szkolnego Związku Sportowego. Między innymi współautor tego wielkiego, wielkiego, wspaniałego sukcesu giżyckich szkół podstawowych, gimnazjów i średnich. Wiele lat pracy włożył w to, żeby te wyniki Giżycko osiągało i żeby było najlepsze w województwie. Dziękujemy bardzo Panie Karolu. Proszę Państwa, ja już dzisiaj wspominałam, ale wspomnę jeszcze raz. Ma wspaniałe sukcesy swoich podopiecznych. Trzecie miejsce w turnieju eliminacyjnym piłki siatkowej dziewcząt Kinder Plus Sport. Pierwsze miejsce w finale wojewódzkim w klasyfikacji drużynowej w indywidualnych biegach przełajowych dziewcząt. Zaraża siatkówką i nie tylko, jak słyszymy, również biegami przełajowymi i różnymi innymi, po prostu sportem. Pani Iwona Kochanowska. Gratuluję i dziękuję. Proszę Państwa, a teraz sukcesy podopiecznych to szóste miejsce w rozgrywkach Ligi Wojewódzkiej Kadetek w piłce siatkowej. W sporcie szkolnym drugie miejsce w turnieju Orlik Moje Boisko w województwie. Również zaraża siatkówką, zaraża piłką nożną pan Piotr Grodzki. Może za mało dyscypliny wymieniam, panie Piotrze. Serdecznie gratuluję. A teraz, proszę Państwa, pierwsze miejsce podopiecznych w ćwierćfinałach w kategorii Orlik Z i trampkarz w piłce nożnej chłopców to pan Grzegorz Wierć.
Proszę Państwa, zarówno pan Grzegorz, pan Piotr, pani Iwona to są organizatorzy różnych imprez sportowych w szkołach, również rozgrywek pomiędzy szkołami, pomiędzy poszczególnymi drużynami. Także bardzo, bardzo dziękujemy za to zaangażowanie i za zarażanie nas sportem. I teraz, proszę Państwa, wymienię pana Marka Grochowskiego, wyróżniony jako najlepszy animator na Orlikach w województwie. Trzecie miejsce w halowej piłce nożnej chłopców w kategorii junior młodszy na szczeblu województwa. Czwarte miejsce w rozgrywkach warmińsko-mazurskiej kategorii junior młodszy w lidze okręgowej. Serdecznie gratuluję, pan Marek Grochowski. A teraz sukcesy podopiecznych to pierwsze miejsce w biegach przełajowych chłopców na szczeblu gimnazjalnym, drugie miejsce w piłce nożnej chłopców w turnieju Moje Boisko Orlik, również piłkarz, trener piłkarski, pan Marek Radzewicz. I organizator różnych imprez. Panie Marku, serdecznie gratuluję. Proszę Państwa, a teraz takie oto sukcesy podopiecznych wymienię. Trzecie miejsce w sztafetowych biegach przełajowych dziewcząt, drugie miejsce w drużynowym pływaniu, czwarte miejsce w drużynowych biegach przełajowych, drużynowo piąte miejsce w lekkiej atletyce, WF-istka roku 2014, jednocześnie wśród naszych różnych WF-istów i szkół, pani Anna Rogowska. I życzę dalszych sukcesów. Oczywiście pani Ania nie omieszkała wczoraj na Bieg Niepodległości również przyprowadzić całą grupę swoich uczniów. No i zdaje się, że były sukcesy.
Tak, wszystkie dzieci z gimnazjum numer 2 zdobyły w kategorii dziewcząt pierwsze 3 miejsca, w kategorii dziewcząt 3 pierwsze miejsca i w kategorii chłopców pierwsze miejsce i trzecie.
Kto wie, może dzięki temu będziemy również mieli sukcesy w bieganiu. Chociaż to na pewno trudna dyscyplina. I wreszcie sukcesy podopiecznych. Drugie miejsce w piłce nożnej dziewcząt w turnieju Moje Boisko Orlik. Drugie miejsce w sztafetowych biegach przełajowych 5+5 na szczeblu szkół gimnazjalnych. Prowadzi drużynę dziewcząt w klubie Mamry. Pan Marcin Łobodziński.
Wspólna fotografia.
Proszę Państwa, mamy jeszcze wielu wspaniałych sportowców, wielu wspaniałych trenerów. Niestety nie wszystkich można nagrodzić, bo nie zawsze starcza nam funduszy, chociaż ja bym z miłą chęcią wszystkich, którzy pracują na rzecz naszych dzieci, absolutnie nagradzała, może nawet kilka razy w roku, właśnie za to, że popularyzują sport. Tak, a myślę, że będzie, proszę Państwa, przypominam o możliwości spotkania ze wspaniałym siatkarzem, jednocześnie posłem Warmii i Mazur. A takim finałem naszego spotkania niech będzie wiersz w wykonaniu naszego animatora sportu, trenera, pana Edwarda Fitzmana. A ja Państwu już dziękuję i życzę miłego wieczoru.
Mikrofon blisko, blisko mikrofon, bliżej.
Mój kolega kurz na lewy siedzi w klasie tak jak ja, uczy się, piosenki śpiewa, a po lekcjach w piłkę gra. Pod Kijowem mieszka mors, wcale nie zna mnie, jak ja robię kreskory, cieszę się, jak szybko pnie. W knawach tych dalekich Chinach, w małym domku w wiejskiej wsi, papierowy most wycina, dla siostrzyczki mały miś. Mam kolegów w całym świecie, bliżej, dalej, tu i tam, nie widziałem ich, a przecież kocham wszystkich, wszystkich znam.
Szanowni Państwo, sukcesy naszych zawodników to ich zasługa, to ciężka praca, często łzy, często ból, to również zasługa trenerów. Ale tu stojąc chciałam również podziękować wszystkim rodzicom, wszystkim, którzy są bardzo zaangażowani w pracę swoich dzieci, podopiecznych. Ja również z tego miejsca składam serdeczne podziękowania rodzicom moich zawodników, bo bez nich naprawdę często byłoby ciężko. Wspomagają, wspierają, także bardzo serdeczne dzięki z tego miejsca. A również tu chciałam przekazać mikrofon naszym weteranom i młody łyżwiarz chcą jeszcze parę słów powiedzieć i również złożyć podziękowania.
My chcieliśmy przy tej okazji podziękować pani burmistrz za to, że tak przychylnym okiem na nas patrzy, umożliwia nam prowadzenie treningów. Należy do rozbudowy lodowiska, z którego korzystamy nie tylko my, weterani, nie tylko Czarne Pantery, z którego korzysta młodzież, z którego korzystają dzieci, uczą się jazdy na łyżwach, a my osobiście reprezentujemy Stowarzyszenie Czarne Pantery i młodych łyżwiarzy i dziękujemy za wsparcie i
Dziękuję serdecznie, jestem zaszczycona.
za wszystko.
Nazwy Czarne Pantery wywodzi się z historycznego miejsca, z zawodów, które odbyły się przed laty i nasza drużyna Czarnych Panter wystartowała wówczas w strojach czarnych z czarnymi paseczkami i z czapkami, które pokazały po prostu wszystkim, że jesteśmy fajnie ubrani i jeszcze wywalczyliśmy wtedy medale.
I tak szybcy jak pantery.
I tak szybcy jak pantery. Stąd pojawiła się pierwsza w prasie notatka, że wystartowały Czarne Pantery z Giżycka i ta nazwa przyjęła się i do dzisiaj istnieje.
Ja dziękuję bardzo Czarnym Panterom, dziękuję bardzo wszystkim. Proszę Państwa, zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. Przecież sportowcy znakomicie promują nasze miasto. Nie trzeba lepszej promocji jak dobry wynik na zawodach, na olimpiadzie, na różnych spotkaniach sportowych. Dlatego bardzo wszystkim dziękuję. Dziękuję, właśnie zapomniałam o rodzicach, ale pani Jola Maksymiuk przypomniała o wszystkim rodzicach, Dużo pracy wkładają w to, żeby ich dzieci osiągały takie wspaniałe sukcesy. No i panie pośle, dziękuję bardzo, że zechciał pan do nas dzisiaj przyjechać.